Cześć, Zuzka!
Cześć, Lola! Jak ci idzie?
Już robię sosik. To będzie pyszna sałatka, a jak u ciebie?
Zupka warzywna już gotowa, młode ziemniaczki wstawione. Jeszcze przygotuję pyszny owocowy deserek i będzie gotowe.
Cześć dziewczyny, co robicie?
Ja robię pyszną sałatkę, a Zuzka zdrowy obiadek z warzywami.
Hi, ja tam wolę chipsy.
A ja popcorn!
Nie można jeść cały czas tylko takich rzeczy. Trzeba jeść warzywa i owoce.
Ale po co?
Żeby być zdrowym.
Cześć! O, widzę, że macie chipsy i popcorn. Mniam, mniam.
A ja widzę, że masz ręce totalnie upaćkane farbą. <laughs>
Co ci się stało, Stachu?
Aż wstyd się przyznać. Widziałem w internecie, jak jeden pan robił eksperyment z myciem rąk farbą, bo chciał sprawdzić, czy naprawdę umie dobrze myć ręce. To ja sam też chciałem spróbować, no i tak się popaćkałem. No, trochę mi teraz wstyd. Przepraszam, już się rozłączam, idę się umyć.
Ale nie, Stachu, stój! To jest świetny pomysł i chyba wiem, o co chodzi z tym eksperymentem. Niestraszki, może wszyscy zrobimy sobie eksperyment z farbą?
Będziemy się paćkać i mazać?
Tak! Zróbmy eksperyment, zróbmy eksperyment!
Dobrze. Czy wszyscy mają farbki w domu?
Tak,
Tak, tak!
Tak.
mamy!
Tak, mamy farbki.
To przynieście.
Pamiętajcie, dzieciaki, gdybyście chcieli zrobić taki eksperyment w domu, to tylko w towarzystwie dorosłych, bo można wszystko upaćkać.
Uwaga! Zaczynamy eksperyment. Otwieramy farbki. To będzie nasze mydło. Odkręcamy wodę. A teraz nabieramy mydełko, czyli farbkę, i myjemy naszym kolorowym mydłem ręce. Ale dokładnie!
Dobrze, mamo Zuzko.
I spłukujemy pod wodą. Stop! Koniec eksperymentu.
Zuzka, a po co my to wszystko robimy?
Żeby zobaczyć, czy potrafimy dokładnie umyć ręce.
No pewnie, że tak.
Tak? To pokażcie rączki do kamery. No właśnie. Przyjrzyjcie się uważnie. Kto ma na rękach miejsca, które nie są dotknięte farbą?
Ja mam!
Ja też mam! I tu, i tu, i między palcami to jest pusto.
Ja mam puste miejsca i pusto też w zasadzie na całych dłoniach z drugiej strony.
Ale ja mam najwięcej pustych plam. I spójrzcie, mam zupełnie czyste kciuki. Wygrałem!
Tu się nie ma z czego śmiać. Wyobraźcie sobie, że ta farba to jest mydło. Czyli te wszystkie miejsca, które są bez farby, są miejscami, do których mydło w ogóle nie dotarło. I tam mogą pozostać brud i zarazki.
Aha.
Aha!
Stachu, a ty pokaż swoje ręce.
No ja mam całe bielutkie, bez pustych plam, bo myłem drugi raz, no i w sumie to dwa razy dłużej od was.
Świetnie, Stachu. To teraz bardzo cię proszę, pokaż nam, jak trzeba dokładnie myć ręce, a wszystkie niestraszki będą powtarzały za tobą to, co robisz.
Po pierwsze, biorę dużo mydełka. Dokładnie myję od środka i między palcami. A teraz myję z drugiej strony i między palcami. Jedną i drugą. A do tego jeszcze kciuki. Jeden i drugi. I końcówki paluszków. I jeszcze raz po całości. <laughs> I proszę.
Ależ cudownie! Teraz mamy naprawdę czyste ręce.
To bardzo ważne, żeby dokładnie myć ręce.
Wiecie co? Dzieciaki naprawdę są mądre, że my coś takiego wymyśliliśmy. Świetny pomysł z tym eksperymentem.
Tak jest. Teraz już będziemy wiedzieli, jak dobrze dokładnie myć ręce.
No, dzieciaki są mądre. Oj, mądre są dzieciaki, mądre.
No, dzieciaki to są mądre, no.
Szybciutko, idźcie umyć ręce.
Ale co z dzieciakami przed ekranami?
Może puścimy im na chwilę jakąś naszą piosenkę.
To ja wybiorę. Ja bym chciał puścić moją ulubioną o Loli Poli. Lolu, nauczysz dzieci słów?
Oczywiście. Słuchajcie, kochani. Pobawimy się w tak zwane karaoke. Tutaj obok na ekraniku zobaczycie zaraz tekst piosenki, ale najpierw wszyscy nauczymy się refrenu. Uwaga, powtarzajcie za mną. Jeden pstryk, jeden pstryk.
Jeden pstryk, jeden pstryk.
Tak przyrodę chronisz w mig.
Tak przyrodę chronisz w mig.
Dokręć kran, dokręć kran.
Dokręć kran, dokręć kran.
Wtedy wody starczy nam.
Wtedy wody starczy nam.
No dobrze, niestraszki, idźcie się umyć, a my zaczynamy od pierwszej zwrotki.
Ja to się tak upaćkałem, że chyba muszę się cały wykąpać. Pa, pa, dzieciaki, pa!
Gdy Lola Pola z pokoju wychodzi, od razu już gasi światło. Przyrodzie pomaga tak, a nie szkodzi, nacisnąć pstryczek jest łatwo. Przyroda sama się nie obroni, dlatego liczy na ciebie. Przekaż to dalej wszystkim znajomym, przyroda jest dzisiaj w potrzebie. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Gdy Lola Pola z łazienki wychodzi, dokręca dokładnie krany. Bo woda jest cenna i o to tu chodzi, dlatego ją oszczędzamy. To bohater przyrody ją chroni, żyjmy z naturą dziś w zgodzie. Nic nie kosztuje jeden ruch dłoni, pamiętaj o świetle i wodzie. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam. Jeden pstryk, jeden pstryk, tak przyrodę chronisz mi. Dokręć kran, dokręć kran, wtedy wody starczy nam.
Jeden pstryk, jeden pstryk.
Jestem!
Ja też! Bardzo lubię myć ręce. Dbanie o higienę jest bardzo ważne, szczególnie wtedy, gdy po świecie panoszą się różne choroby.
A wiecie, że walka z chorobami jest bardzo prosta? Wystarczy zbudować odporność. Mur odporności.
Ja wiem, ja pokażę, bo czytałem o tym w takiej jednej mądrej książeczce o zdrowiu. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, że ci żołnierze to są choróbki, które chcą nas zaatakować. A po drugiej stronie jesteśmy my. I co zrobić, żeby obronić przed armią złych?
Trzeba zbudować mur odporności. I wtedy atakująca nas armia w ogóle nie ma szans. O, he, he.
Ale jak się buduje ten mur odporności? Z klocków?
<laughs> Nie, odporność budujemy, kiedy zdrowo jemy i się wysypiamy.
I dlatego właśnie robimy z Lolą obiadki z warzywami i jemy owoce. Czasami surówka jest najważniejsza z całego obiadu. A na chipsach, popcornie i słodyczach muru odporności nie zbudujecie.
Cukier w dużych ilościach nie jest zdrowy.
To w ogóle nie można jeść słodyczy i chipsów? Hmm.
Można, ale z umiarem. Ale przede wszystkim warto jest jeść owoce i warzywa.
Ależ my jesteśmy mądrzy. Kto dorosły wymyśliłby, że warzywa są ważniejsze niż cukierki? O, no dzieciaki są
No, dzieciaki to są
Mądre są dzieciaki,
mądre, są
mądre,
mądre, tak, mądre są.
mądre, mądre, mądre.
bardzo mądre.
No już przestańcie z tymi komplementami. Dzieciaki są mądre, ale czasami robią takie rzeczy, że aż wstyd.
Tak, a niby co?
Spójrzcie na Stacha. Stachu, znowu ciumkasz palucha.
No bo ja chyba taki głodny jestem.
Nie ma znaczenia dlaczego. Nie można wkładać palców do buzi, szczególnie jak jesteś na dworze, na placu zabaw na przykład.
A dlaczego?
Bo w ten sposób wpakujesz do swojego organizmu wszelkie zarazki, których mogłeś gdzieś dotknąć.
Zuzka ma rację. Wiecie, gdzie mogą się kryć zarazki powodujące choróbki? Na takich zupełnie niepozornych rzeczach. Na klamkach, poręczach, zjeżdżalniach czy drabinkach na placach zabaw. Nawet na przycisku od windy. A my ich dotykamy zupełnie nieświadomie.
Ojejku!
Ale nie bójcie się. <laughs> Trzeba po prostu myć dokładnie ręce zaraz po powrocie do domu.
Mhm. Tak jest, to bardzo ważne. No a wkładanie czegoś do buzi, nawet własnego palucha, jest zabronione, Stachu.
Tak, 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 rozumiem. Już nie będę. Ale ja nadal uważam, że dzieciaki są mądre. Takie ważne rzeczy. Mówicie dziewczyny, że...
No,
O, dzieciaki są
Mądre są dzieciaki.
dzieciaki to są mądre,
mądre, mądre,
Oj, mądre są, mądre.
naprawdę mądre.
mądre, dzieciaki są mądre.
Cześć, już jestem. A, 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 a.
Tadek, Tadeusz, co ci się stało?
Tadziu!
Ej, przejechałem się. Przejechałem się na samochodziku. To znaczy na kilku samochodzikach. Stały tutaj porozrzucane, no i tak mi się jakoś poślizgnęło.
No właśnie, macie swoje mądre dzieciaki. Niby takie mądre, a bałagan w pokoju to pewnie ma każdy, co nie?
No, ja mam.
Ja też mam.
Ja też. A ty, Zuzka, nie?
No, wstyd się przyznać, ale też mam bałaganik.
Zawsze się nad tym zastanawiam, jak to jest. W szkole po sobie sprzątamy, no nie?
No tak, no tak, tak,
No tak.
Tak, tak, tak.
tak.
Ty po sobie też sprzątasz w przedszkolu, Tadek?
No oczywiście.
No właśnie. A dlaczego nie robimy tego tak chętnie w domu?
Ja myślę, że jeżeli jesteśmy naprawdę mądrymi dzieciakami, to powinniśmy to zmienić.
Tak jest. Czas zabrać się za porządki.
Ale będzie zabawa, sprzątanie i porządkowanie!
E, tylko najpierw pożegnajmy się z dziećmi.
Pamiętajcie, dzieciaki, że ręce należy myć bardzo dokładnie i zawsze po przyjściu z dworu.
I pokochajcie warzywa i owoce, bo warto.
I nie ciągajcie paluchów.
O. Pamiętajcie, że...
Dzieciaki są
Dzieciaki są bardzo
Bardzo mądre!
bardzo mądre.
mądre!
Mądre!
Pa, do zobaczenia, pa!
Pa, do zobaczenia. Pa, pa.